Siemaneczko, jestem Monares i witam was z powrotem, kochani. Wytłumaczenie już na start, dlaczego mnie nie było. Miałem kradzież urządzenia. No. Pełne. No, nie będę już mówił to, ale miałem kradzież urządzenia tableta i no już mam nowego. Więc tak, to jest takie wytłumaczenie szybkie i krótkie. Po drugie, wezmę tylko tą bateryjkę. Linki 2 do Discorda. Na razie jest, no, stoi w miejscu, więc potrzebowałbym jakiejś pomocy. I nowych was, kochani widzowie. Tam informuję też o wszystkim. I też będę informował teraz może o jakie gry byście chcieli na mobilne urządzenia, na Androida, żebym nagrał. Już takie wybiorę, tak mniej więcej proponujcie z 5 takich gier. Wybiorę jedną z nich, żeby dla was nagrać. Oczywiście na tyle, ile mi pozwoli tablet, bo ten tablet to już jest jakaś, no, kpina, no, połowę gier, których wcześniej mogłem zagrać, nagrać, to nie mogę teraz. Na przykład Emergency nie mogę teraz dla was nagrywać, a chętnie bym nagrał. Więc tak, to jest i link do zrzutki. Tam prowadzę zrzutkę na sprzęt, którą no, zapraszam was bardzo serdecznie, żebyście mogli wpłacić. I no i tyle. <laughs> I słuchawki będę miał, mam na oku, żeby kupić. Takie fajne. Będzie taka miniaturka. O, dobrze. Więc no. I tyle chyba z tego co wszystkiego. Więc tak. Skończyliśmy właśnie przy tej lalce bez włosów z gwoździami w głowie, więc idziemy naprzód. Idziemy te w ciemności. Cześć. Dziękuję za piłeczkę, że podałeś. Idę dalej, kuźwa. Nie męcz się. Albo nie, może się przestraszy. No w sumie to jest... O, no cześć, posąg. Ech, posąg, manekiny, wszystko naraz będzie zaraz. Nie no. Te kuźwa lampy tam wyglądały jak oczy. No chyba nie, chyba się zgodzicie ze mną, co nie? A tak, jeszcze o jednym zapomniałem, mi się już przypomniało. Zostawcie suba na tym kanale.
Żeby... No, dla mnie to już jest ogromna motywacja, żeby nagrywać więcej filmów. Z dzwoneczkiem oczywiście, żebyście nie przegapili najnowszych filmów. No i łapkę w górę, żebyście nie przegapili najnowszych filmów. No cześć, dziewczynko. No i komentarze. Piszcie, czy wam się podoba ta gra. I też czy jest za głośno, czy za cicho. Tu też możecie mi pisać jakieś tam uwagi, czy to tam za głośno, za cicho, coś przerywa, nie przerywa, no żebym wiedział co nieco. Dobra. A, to trzeba przytrzymać. Dobra. Manekin. Albo może nie. O, manekin będzie na miniaturkę. To będzie dobre. Nie noż. To jest przesada. Tutaj mamy coś. Open door. Od razu zamknę. Ja żem kulturalny człowiek, więc zamykamy ze sobą drzwi. Żeby coś jeszcze manekin mi nie wlazł. Najpierw bateryjkę zanim się do komputera dorwę. Bierę. Ten super frost have find the disk teleported. A, to już wiemy, gdzie jest nasz dysk kochany. Wcześniej nagrywałem, ale nie miałem okienka tutaj takiego, żeby móc sprawdzać, ile już się nagrywa. Nie. Super, strażnicy się obudzili. Po ziemi, kuźwa mać. Uuuu, kurwa, spierdalamy, spierdalamy! Spierdalamy! Cofka! Zamykaj te drzwi, kurwa! Wow, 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 ty mnie nie ma, nie ma! Chowaj się, kurwa, jebana mać. Mnie tu kuźwa nie ma, nie widzisz mnie. Ja sobie przeczytam notatkę. Nie widzi mnie. Kamera, dysk. Musimy znaleźć dysk. Wiem. Spadaj, mnie tu nie ma. No idź sobie. <laughs> No. Zamknij drzwi za sobą. Oj, jak mać. O, pięknie posłuchał. O. Teraz idziemy szukać dysku. To jest proste. Okej, otwieraj to. Ja pierdzielę. Dobra, on jest tam, czy ona. Dobra, ty idź sobie tam na spokojnie, grzecznie. Se kuźwa tu przejdę, ominę cię, w pizdu nie będę cię szukał. <clears throat> Holy moly, ale tutaj druga idzie, strażniczka. No, nie wiem, gdzie jest tamta. Ale ja mam to w dupie i uciekam sobie. Byłoby miło, jakby tamta poszła sobie, wiecie, no. Ja muszę tam iść. O, chyba zawróciła. Tak, okej, czy ona... No i ja zaś do schodów nie idzie. Więc dobrze. To jest w porządku już. Dysk, dysk, dysk. Szybko po dysk. Ale ona już na drodze stoi nam. Nie widzę jej. Cicho odgłosy. Okej, jest blisko swojego towarzysza manekina z głowy. Super. A, i Gahaliwa epizody czwarty, piąty niedługo będzie. Idź, człap się tam, człap, człap. No sobie tak się jak otwiera. Otwieraj! A, uszy. Jak to normalnie ta piła pipczy po uszach. Idź ty dziadu. Mamy. Mamy to, co trzeba. Dobra, idziemy stąd w pizdu. Zamykamy ze sobą drzwi. Żebyśmy wiedzieli przy okazji, kiedy idzie to cuśkoty manekin. Tego nienawidzę. I to się nazywa ekspres jeszcze dodatkowy. Popchnięcie drzwiami. Sprawdzę sobie, no. Okej. To idziemy naprzód. Gdzie jest ten tutaj? Nie wiem i szczerze mnie to nie obchodzi. Każę, żeby nie był po drodze oczywiście. Pana złapie za rękę, to nie będzie za przyjemne. Tam go chyba widziałem. Jo, tam go widziałem. Szybko. Za sobą zamykamy oczywiście drzwi. Okej. Ekwipunek, dysk. I wkładajmy. O! Notes. Kod 1553. Okej, ja chyba już wiem, gdzie to trzeba uruchomić. Kod 1553?
1, 5, 5, 3. Dobrze. Więc kodzik mamy. 1, 5, 5, 3. Musimy przed tym manekinem oczywiście zdążyć. Kod 1, 5, 5, 3. Holy moly, nie! Zły manekin, sio. Uj, przepraszam. Się boję, że mi tu zaraz za winkla wyskoczy. Jebany. Rób ten swój obchód codzienny. Pieprzemy w drugim kierunku. Kierunek zawrótka. Kuźwa, spieprzaj, <laughs> dziadu. 1, 5, 5, 3. Chyba jeszcze pamiętam w miarę. Dobra, idziemy, już jest w miarę daleko. Nie możemy oczywiście biegać, bo jesteśmy ranni. Kuźwa mać. 1, 5, 5, 3, 1, 5, 5, 3. Szybciej, szybciej, szybciej. Kod 1. No. 1, 5, 5, 3. Dziękuję. O! Nice. Ja się tu zamykam. <laughs> Mamy apteczkę. Ło. Pier to. Ojej. Miło. Klucz. Jeszcze lepiej. Ała, moje uszy. Ała. Otwieramy mroczne drzwi. Dobra, gdzie jest on? Gdzie jest ten manekin? Dobra, na pewno nie tu. I bardzo się z tego cieszę, więc idziemy sobie pięknie. O kurczę. Dobra, gdzie jest ten manekin? Nie wiem, mam nadzieję, że nie po drodze się zaraz spotkamy. A jeżeli tak, to mam nadzieję, że w miarę się jeszcze schajdnę gdzieś.
Tył wzrot. Jednak tu już idzie. Trzeba jednak tutaj pójść, żeby mnie nie capnął. Sakuretinę. Może to niewiele pomoże, ale przynajmniej będę wiedział. To przyszykowane na ucieczkę szybką. Takie biegu. Kogo sprawdzę? Jest już manekin. Dobra. Idź, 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 idź. On się tutaj już zawraca, okej. To myślałem, że jeszcze zdążę uciec, ale nie. Jeszcze jest powolny ten manekin, no super. Okej, idź, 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 szybciej. Ziomuś. I teraz przy te szklane drzwi patrz, nie? Wyczyszczaj gały, żebyś widział coś. Dobra, tak, żeby mi się tu nie zamknęły te drzwi. Ale nie, one chyba się nie zamykają. Automatycznie tylko ten manekin tak otwiera i zamyka. Idź, kolego. My tu nie chcemy cię. Nie, nie, nie. Ojej. Jak ja się stęskniłem za tym nagrywaniem. Dobra? Dawno się stęskniliście? Nie, przy tym manekinie się nie będę chował. Chyba że tu się będzie zaraz zawracał. Tak, tu się on zawraca. To wolę chyba z tym, bo on się nawet nie rusza mnie tu. Tak, manekinku, nie rusza się nawet. Chyba wolę trochę dalej. Przepraszam. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś kamera <laughs> nowoczesna. Czy coś. Ja informuję, że tu jestem. Okej. Przez chwilę myślałem, że już chcę tu wejść. No i znowu ta piła, no. Dobrze, że odwróciłem się w miarę. Dobra. Okej, mamy już z głowy, możemy już biec w sumie.
Biegnij. Już wolę poszukać ten klucz do otwarcia. O. Co? Co? Halo. Shit. Gdzie ten klucz? Aj, to gdzieś indziej pewnie. Ajajaj. No super. Ja chyba już powinien wiedzieć, gdzie może być ten klucz. Idzie ten bebok tu? Nie, nie widzę, żeby wyłaniał się z tego. Dziwota, że nie widzę. Drzwi zamknięte. Ale już tu podąża? Okej. Aha, znowu pani manekin. Tak, tego chciałem. Nawet nie patrzę. Sprawdzę sobie tylko. No tak się upewniam, że czy mi się nie przerwało i ile już nagrałem. Też nie chcę zbyt długiego filmu robić, ani zbyt krótkiego. Żeby nie było. No dobrze. To o właśnie. Idź sobie, koleżanko, do przodu. Już poszłaś sobie? Dobra, uznajmy, że poszła sobie, tak? Okej, poszła sobie. Cholery. Jeszcze mi światełko wariują. <laughs> Psuje mi kontakt, więc spokojnie. Jakby ktoś pomyślał, że to może być zbieg okoliczności, że mi się wariują światełka, to nie. Gdzie teraz on jest? Ten tutaj? Manekin? Tu jest, dobra. Ej, jest tu, dobra. Jest.
No, zaobserwować, z której manki wyjdzie. Wow, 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 wow. Spieprzamy, bo on z tej wyszedł. Cwaniak. <laughs> Cwany manekin. Dobra, już mamy go z głowy ogólnie. I w tamte drzwi trzeba pójść. Na pewno. Czemu ta lalka tu jeszcze jest? Nie wiem. O ja pierdolę, kurwa. Ja chciałem otwierać. Dobra, kolejny poziom. Nie no, jeszcze pociągnę tę nagrywkę trochę dalej. Żebyście mieli satysfakcję i coś do oglądania. Myślę, że tak max do 20 minut. No, też nie chcę zbyt długiego robić wideo. Okej. My left recepturę. Ja mam manekiny. Kamera działa? Nie, zdecydowanie nie działa. Ojeju. Znowu te manekiny, nienawidzę tych. Coś mi się wydaje, że będzie źle tu. Ja to otwieram. Okej. No na razie cisza jest, ale no. Cisza, jak to się mówi. Przed burzą. Wow, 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 wow. No biegnij! Kurwa jego mać! Co za kurwa gnój! Kurwa do szafy. Jebany. Z piłą, manekiny. I jeszcze piłarz. I co jeszcze, kuźwa? Dobra, chyba tyle wam emocji wystarczy, co? No, wystarczy wam tyle emocji. Dobra. Cóż, to kończymy w szafie. <laughs> Od pana piłarza. I mam nadzieję, że się spodobał powrót mój. No i dobrej nocy wam życzę. Żegnam.